Zaczynamy bieliźniane podstawy, czyli kontynuujemy dalej w nowym roku nasz cykl, więc opowiem Wam trochę, jak będzie wyglądał ten miesiąc, czym się dzisiaj zajmiemy oraz w trzech kolejnych odcinkach, które są zaplanowane właśnie na styczeń. Dzisiaj omówimy sobie taką teorię o tym, jak zacząć szyć bieliznę, na co zwrócić uwagę. Teorii dawno nie było, więc myślę, że to będzie taka miła odskocznia oraz taka rozgrzewka do rozpoczęcia przygody z szyciem bielizny. Mamy jeszcze 3 odcinki i zaplanowałam w tym miesiącu takie rzeczy jak będziemy poznawać podstawowe ściegi do szycia bielizny, podam Wam wszystkie parametry i to, gdzie można ich użyć. Także to będzie taka baza, od której będziecie mogli sobie wyjść na początku. Kolejny odcinek to kontynuacja szycia gum. Mamy już bardzo dużo omówionych gum, różne ściegi są również w nich wykorzystane, ale omówię jeszcze jeden, czyli ścieg typu błyskawica, taki bardzo wąski zygzak, który przyda się do wszywania gumy łamanej. I ostatni odcinek, który ukaże się w styczniu, to pomiar szerokości gumy, którą będziemy wszywać w swoje bieliźniane projekty. Pomiar ten przyda się nie tylko podczas wszywania, ale również gdy będziemy planować nasze wykończenie lub modyfikować zapasy na szwy. Także tak wygląda styczeń, jeżeli chodzi o zaplanowane filmy. Będą się one ukazywały co tydzień na Facebooku o godzinie 12, na YouTubie o godzinie 19, także w każdej chwili będziecie mogli do nich zajrzeć. Ale wracajmy do dzisiejszego tematu, czyli jak zacząć szyć bieliznę, na czym się skupić. Jak każdą naukę zawsze warto sobie zaplanować, nie tylko sam proces szycia, ale właśnie również proces nauki. Zaczynamy od podstaw i zawsze zalecam, żeby zacząć stopniować swoje nabywanie umiejętności. I myślę, że na początku powinniśmy skupić się na majtkach, potem na braletach, potem na biustonoszach z fiszbiną. Dlaczego taka kolejność? Ponieważ w każdym z tych projektów mamy troszeczkę inną wiedzę z zakresu wykorzystywania poszczególnych elementów, jest inna anatomia każdego rodzaju bielizny, są inne części, ale materiały, wykończenia, czasem sposób szycia, parametry ściegów, rodzaje ściegów, czy właśnie rodzaje gum są bardzo podobne. Więc łatwiej nam stopniować swoje umiejętności nie tylko poznając poszczególny rodzaj bielizny, ale także wprowadzając coraz to nowe rozwiązania, jeżeli chodzi na przykład o wykończenie bielizny. Każdy z moich kursów jest zbudowany tak, że zawsze zaczynamy od najprostszego projektu i dodajemy z każdym nowym jakąś nową umiejętność lub nawet dwie, trzy i rozwijamy ją w kolejnym projekcie. Myślę, że to jest bardzo dobra nauka, ponieważ nie tylko jakby właśnie stopniuje nam tą wiedzę, rozszerza nam ją, ale również pozwala potem wykorzystywać tą wiedzę nabytą w trakcie nauki w kolejnych nowych projektach.
Jeżeli przejdziecie przez majtki, to następnie przy braletach nie będziecie się skupiać na tym, żeby dobrze wszyć gumę, ale na tym, że na przykład chcemy idealnie połączyć koronkę, odbić ją symetrycznie, zrobić jakieś bardzo fajne, intrygujące detale. Skupimy się również na dopasowaniu, ponieważ zupełnie inaczej dopasowuje się majtki, a zupełnie inaczej bralety. Jest to w ogóle zupełnie inny rodzaj bielizny, ponieważ on jest przeznaczony na górną część ciała, czyli bralet zupełnie odwzorowuje inne kształty, no i jest gdzie indziej umiejscowiony. Jeżeli bralety nie sprawiają Wam już trudności, to mamy pewność, że z biustonoszem, z fiszbiną sobie super poradzimy. Także jeżeli chodzi o dopasowanie biustonosza z fiszbiną, jest ono bardzo wymagające, ale bardzo też w wielu aspektach pokrywa się z braletem, więc tutaj nie musimy uczyć się od początku wszystkiego, co potrafi być bardzo przytłaczające w biustonoszu z fiszbiną. Wykorzystujemy więc wiedzę z braletów i dokładamy troszeczkę więcej, więc tutaj jest łatwiej. W biustonoszu z fiszbiną mamy wszywanie gumy, mamy wykorzystywanie bardzo podobnych materiałów co w majtkach, w bralecie. Mamy dopasowanie koronki, techniki wykorzystywane w łączeniach materiałów, szwy zakryte pomiędzy warstwami. To wszystko już wiecie z poprzednich kursów, z poprzednich etapów nauki. I dokładamy, szczególnie w biustonoszu z fiszbiną, właśnie dopasowanie formy szablonu do swojego biustu. Tutaj nie jest ten proces tak stresujący i przytłaczający, jakby mógłby się wydawać. W biustonoszu z fiszbiną bardzo duży nacisk kładę na odszycia próbne. One są także super ważne w majtkach czy w braletach, ale myślę, że najważniejsze właśnie w biustonoszu z fiszbiną, ponieważ odszycie próbne będzie decydowało o tym, czy biustonosz będzie dopasowany, czy nie. I tą różnicę pomiędzy tymi projektami nawet pokazuje nam ilość elementów potrzebnych do uszycia konkretnego rodzaju bielizny. W majtkach mogą być to tylko i wyłącznie 3 elementy, ale biustonosz z fiszbiną może składać się już z 50 nawet elementów. Więc tutaj widać tą przepaść, jeżeli chodzi o trudność w szyciu i dopasowaniu tych dwóch rodzajów bielizny. Oprócz stopniowania nauki warto sobie zaplanować cały projekt, który będziemy szyć. Po pierwsze, jaki wykrój będziemy używać? Czy to będzie wykrój gotowy, czy własna konstrukcja? Jeżeli mamy to, to wtedy musimy wybrać materiał i dopasować go albo do wykroju, albo na podstawie wybranego materiału stworzyć konstrukcję.
Tutaj również musimy dalej uwzględnić na przykład pewne modyfikacje, czy chcemy coś zmieniać w bazowej konstrukcji, czy w ogóle chcemy wymodelować nowy kształt, czy z wykroju gotowego, czy z konstrukcji. Tutaj mamy pełną dowolność, ale to od tego zależy, jaki będzie proces szycia. Więc liczy się tutaj także zaplanowanie kolejności zszywania projektu bieliźnianego, ale również jak będzie wykończony, ponieważ z kolei to będzie determinowało nam, jakie zapasy na szwy i wykończenia musimy dodać. Kolejnym etapem jest zaplanowanie krojenia, czyli muszę wiedzieć, który element będę wycinała z którego materiału. Po zakończonym etapie krojenia bardzo lubię sobie rozłożyć moje majtki, bralet czy biustonosz z fiszbiną i zobaczyć, czy jest wszystko dobrze wykrojone, czy żadnego elementu nam nie brakuje. Mam też pewność, szczególnie przy braletach i biustonoszu z fiszbiną, że rozłożone one są dobrze ułożone do szycia, że nie pomyliła nam się lewa miseczka z prawą, prawa strona z lewą materiału, wszystko będzie na swoim miejscu, że poszczególne elementy będą zszyte ze sobą i doszyte do innych w prawidłowej kolejności. Polecam sobie również robić zdjęcia przy tym etapie, żeby zapamiętać, co gdzie leżało i do czego ma być zszyte. Tak przygotowany bieliźniany projekt na pewno ułatwi Wam cały proces szycia i wykańczania. Będziecie zadowoleni z efektów, jakie uzyskacie i tutaj musicie jedynie co potrenować nad wykończeniem, nad prowadzeniem gumy, nad precyzją zszywania, a wcześniej, jeżeli zrobiliście odszycie próbne, macie pewność, że ten bralet, majtki czy biustonosz z fiszbiną będą na Was pasować. I tak jak mówiłam na początku, warto zacząć od majtek. Dlaczego? Ponieważ one są najmniej kosztowym projektem, jeżeli chodzi o bieliznę. Z tego względu, że zwykle posiadamy jakiś jersey bawełniany z elastanem, możemy w pasmanterii kupić podstawową gumę dzianą, płaską do majtek, może czasem gumokoronkę i uszyć te pierwsze majtki. Sprawdzimy, czy po prostu podoba nam się praca z materiałami elastycznymi, praca z gumą, z różnymi rodzajami ściegów. Nie musimy marnować pięknych koronek, żeby przekonać się, że na przykład te majtki nam zupełnie nie pasują, albo szycie bielizny to jest to, czego na pewno nie chcecie robić. Na pewno warto sobie pozwolić na to, by popełniać błędy, ponieważ przez te błędy uczymy się bardzo dużo. Następnym razem sobie usiądziesz, przeanalizujesz, dlaczego mi się nie udało, dlaczego ten ścieg wygląda tak, a nie inaczej, czy na przykład był źle dobrany parametr szerokości, długości, a może w zupełnie innej kolejności powinnam to zszyć. Analiza popełnionych błędów na pewno nas wiele nauczy i nie powinna nas zniechęcać.
Trzy słowa, którymi bym określiła taki efektywny proces nauki szycia bielizny, to planowanie, działanie i analizowanie. Jeżeli te trzy rzeczy wdrożymy, myślę, że jeżeli polubimy szycie bielizny, na pewno da nam to fantastyczne efekty.